No cześć kochani, filmik przed chwilą był, ale coś mi się dzieje technicznie w telefonie, rozłącza mi się aplikacja, TikTok nie działa, muzyka mi poszła za głośno, muszę to zrobić jeszcze raz. Poznałem Marzenę, Marzenę psycholog. No i dziś czuję się jak poławiacz pereł, złowiłem perłę, bo dowiedziałem się, chciałem coś o niej wspomnieć w ostatnim moim filmiku i zrobiłem to tak niechlujnie i pobieżnie. I gdy przeczytałem artykuł z tej polskiej internetowej gazetki Londynek, to mi opadła szczena. Bo wyobraźcie sobie, że Marzena w proteście przeciwko przemocy domowej zrobiła 720 kilometrów hulajnogą. Niebywałe, co? Możecie o tym przeczytać w gazecie Londynek.net. Pokażę wam zdjęcie, tak jak potrafię. Nie znam się technicznie, jak tutaj zrobić czary mary, żeby to się pokazywało. Pokazuję wam zdjęcie takie. Proszę. Oto jest Marzena, koleżanka, która wspiera ofiary przemocy domowej. I moja prośba, byśmy my Marzenę wsparli. Marzena bardzo chętnie chce zacząć pracować na TikToku, chce się pokazać, chce wejść na... Chce zrobić swoje filmiki, zaczęła robić, chce otworzyć swoje live'y dla osób z domów przemocowych. Będzie możliwość, ma ochotę wejść również do mnie na okienko podczas mojego sobotniego live'a, do którego zachęcam w sobotę o godzinie 20 czasu angielskiego, 21 czasu polskiego. Będzie u mnie rak, nieborak, Paulinka z Holandii i właśnie Marzena, Polka mieszkająca w Niemczech, ta psycholog. Wiecie co? To rzadkość jest, że ludzie nie tylko mówią, ale i robią. Słuchajcie, żyjemy w takich czasach, że każdy pijak, który teraz ma 2 dni trzeźwości, zaczyna robić karierę w TikToku i zaczyna pouczać innych, jak trzeźwieć, łącznie ze mną. No to tutaj dużo oszukiwać, ale psycholog, która wsiada na hulajkę i wali 720 kilometrów w proteście przeciwko przemocy domowej, no to szapoba, czapki z głów, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Przeczytam wam ten artykuł, ok? Polka zaprotestowała przeciw przemocy domowej. Przemierzyła Anglię na hulajnodze, Anglię i Irlandię. Marzena Lesika na swojej hulajnodze przemierzyła Anglię i Irlandię, by pokazać, że żadna kobieta w potrzebie nie jest sama. Przemoc domowa dotyka wciąż wielu kobiet w Europie. W wyjątkowy sposób postanowiła zwrócić na to uwagę Marzena Lesika, Polka mieszkająca na co dzień w Niemczech.
Mieszkająca, pracująca w okolicach Bonn Marzena to miłośniczka życia i pasjonatka rozwoju osobistego, joginka z inicjatywą pod nazwą Stop Domestic Violence. Wyszła, gdy sama dostrzegła, ile przemocy domowej jest wokół nas. W pewnym momencie mojego życia zobaczyłam ponownie przemoc wobec kobiety. Nie mogłam jej pomóc ani do niej dotrzeć. Stanęłam pod ścianą, poczułam niemoc. Podczas gdy komuś działa się krzywda, to pchnęło mnie do działania i przyszedł moment, gdy powiedziałam dość. Widzę przemoc i się na nią nie zgadzam, powiedziała Marzena. Pani Marzena wsiadła na hulajnogę nieelektryczną i przemierzyła trasę od Londynu aż po daleką Irlandię, łącznie 720 kilometrów. Ruszyłam w drogę, aby głośno o tym mówić, aby mówić kobietom: widzę ciebie, widzę przemoc i chcę dać ci siłę i wiarę, że możesz o siebie zadbać. Przekonuje Polka i dodaje, że ten projekt miał na celu budzenie kobiet, które żyją w przemocowych relacjach oraz pokazanie im konieczność proszenia o pomoc w takich sytuacjach. Akcja trwała od 28 maja do 17 czerwca. Marzena Lesika zapewnia, że będzie nadal wspierała kobiety, które są dotknięte przemocą, bo one nie mogą być same. Myślę, że to dla nas wszystkich będzie duża lekcja, duża szkoła. Myślę, że wszyscy chętnie porozmawiamy na live'ach z Marzeną. Wszyscy zadamy chętnie dużo pytań. Jest wśród Was tutaj wiele osób, które borykają się z przemocą domową. No Marzena na pewno chętnie weźmie udział w moim sobotnim live i będzie. Szkoda, może dzięki Wam uzbiera obserwacji tyle, że będzie ją widać. Zapraszam do obserwacji konta Marzeny. Cóż powiedzieć, aż dziw bierze, że są osoby, które nie tylko gadają, ale i działają. Ba, i do tego jeszcze jak mówią, tak robią. Marzena, jestem dumny, że Ciebie znam. Wielki szacun. A dla Was co? Jeszcze raz prośba o obserwację, o tu, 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 tu. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Trzymajcie się, papa.